Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ona Michała Żebrowskiego ma siedmioro rodzeństwa. By babci kreska Y w tym samym czasie co jej mama. Ona Michała Żebrowskiego ma siedmioro rodzeństwa. By babci kreska Y w tym samym czasie co jej mama. Ola Żebrowska, 30 l. Udzieliła wywiadu, w którym opowiedziała o macierzyństwie i swojej ogromnej rodzinie. Ona Michała Żebrowskiego, 45 l. Jest najstarszą miorga rodzeństwa. Jako nastolatka CZ to zastępowała swojemu bratu i siostrom mam, opiekujcie się nimi i biorce na siebie coraz to WKZ odpowiedzialno. Niestety, gdy na świat przyszedł jej pierwszy syn Franek, niemal wpadła w depresję. Narodziny dziecka okazały się bowiem emocjonalnym i psychicznym ci kreska arem nie do udźwignić a. Marzybam, kreska by nasz syn błyskawicznie podrósł. Kiedy się urodzi, była wiosna, a pamiętam, kreska nie chciałbym mi się wychodzi z domu. Bywam wykotczona, chocia kreska Michał mnie wspiera. Nie CHC powiedzie, kreska E zdiagnozowano u mnie depresji poporodow, ale naprawdę nie było lekko, opowiada Ola Żebrowska w wywiadzie dla magazynu Uroda, Ycia. Tłumaczy, kreska E bywa pierwszy rodce wrót swoich przyjaciółek. Cho jej mama w tym samym czasie co ona tak kreska E urodzi ba dziecko, ósme, mieszka ba za granic. Największym wsparciem okazał się WCM Michał, który przejmie CZ obowiązków. Między moim bot siostra Frankiem jest pół roku kreskanicy. Mama bywa pierwsza osoba, do której mogłam się zwrócić o rad. Ale SDZ, kreska EK kreska da kobieta ostatecznie musi sama podejmować decyzję dotyczącą macierzyństwa, mówi Ola. Dzima by Franek i jego ciocia S ze sob bardzo Z kreska yci. Na razie jednak nie do końca orientuj się we wszystkich rodzinnych zawibociach. Dowodem na to jest ostatnie wakacje, które Ola i Michał spędzili z dziećmi u rodziców za granic.
Siedzieliśmy na pla kreska Y, moja mama i tata obok nas, a Franek, nasz starszy syn, pyta, mamo, czy twoi rodzice kreska y? Najwyraźniej nie jest w stanie zrozumie, kto jest kim, przyjaźni się ze swojej cioci, która jest w jego wieku i której mama, jednocześnie jego babcia, jest raptem 4 lata starsza od Micha Ba, jego taty, Miejesi kreska ona Micha Ba, Ebrowskiego.